Looking for a reason to look the other way. Been waiting here forever. It's getting old, it's getting late.
Mamo, tato, kochani rodzice,
Dziś rozpoczyna się nasza nowa historia. Dlatego w dniu dzisiejszym chcielibyśmy Wam podziękować za wszystko, co dla nas zrobiliście.
dziękujemy, że jesteście w dniu dzisiejszym razem z nami i wspólnie możemy celebrować tą chwilę.
Kochani, dziękujemy Wam za beztroskie dzieciństwo.
Ale nie byłoby ono takie wspaniałe, gdyby nie Patryk.
Ola i Piotrek.
No ale chyba wiecie, kim oni są.
Kochani rodzice, dziękujemy Wam za miłość, którą mogliśmy obserwować przez te wszystkie lata.
Za tą dużą i małą pomoc finansową oraz dziękujemy Wam za dzisiejszy dzień.
I za to, że zrobiliście wszystko, co w Waszej mocy, aby stał się najpiękniejszym dniem w naszym życiu.
Dziękujemy za piękne chwile spędzone razem.
Nasze studia były dla Was niejednokrotnie dużym wyrzeczeniem.
I właśnie za to wykształcenie Wam dziękujemy. Do dziś pamiętam swój pierwszy mecz. I to właśnie za ten mecz Ci, tato, dziękuję.
Mamo, dziękuję za silną więź, która jest między nami. Za to, że zawsze przy mnie byłaś. W tych dobrych i w tych złych momentach mego życia. Dziękuję Ci, że zawsze umiałaś coś doradzić na katar, ból czy łzy.
Dziękujemy Wam, że urodziliśmy się w takich rodzinach i mamy nadzieję, że naszą stworzymy na Wasz wzór.
Tato, dziękuję za to, że zawsze we mnie wierzyłeś. Dziękuję również za wymienione w moim samochodzie oleje, filtry, klocki i dalej nie pamiętam. Ale wiesz co? Najbardziej dziękuję Ci za Twoje super poczucie humoru.
W życiu nie zawsze było łatwo, ale dziękuję Ci, mamo, że zawsze potrafiłaś mnie wysłuchać i dać wsparcie, kiedy najbardziej tego potrzebowałem. Mamo, tato, dziękuję Wam za Asię.
A ja, drodzy rodzice, dziękuję Wam za Damiana. Dziękujemy za każde słowo wsparcia, które nam daliście.
I przepraszamy za każdą łzę, którą wylaliście z naszego powodu.